Hej, hej, witajcie kochane bliźnięta, z tej strony wróżka Roza. Zapraszam Was dzisiaj na horoskop na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz. A w kalendarzu pojawią się wolne godziny. Nie będę tłumaczyć, jak się zapisać. Odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania. Kochani, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Przypominam też o krótkich filmikach shorts. Są tam filmy tematyczne, jak i również filmy z energią dnia. Zatem przechodzimy do czytania. Bliźnięta, praca, finanse, miesiąc luty. Praca, finanse, bliźnięta. Kochani, tutaj będzie też, jeśli chodzi o pracę, poruszana sprawa zaufania. Być może też pojawi się druga oferta pracy, aczkolwiek też będziecie być może stały przed wyborem, tak? Będą tutaj sprawy sprawiedliwości poruszane. Być może ktoś tutaj nadużył zaufania szefostwa albo waszego, tak? Bo to może też chodzić o wasze zaufanie, może wy macie firmę. No i tu albo wam coś się nie powiodło i zostali, zostaliście posądzeni o coś, tak? Też tak może być. No i będą tutaj rozważane właśnie decyzje, co dalej. Aczkolwiek też może być tak, że będziecie mieć dwa źródła dochodu, niewykluczone. Coś się kończy, transformuje, czyli jakieś zmiany, głębokie zmiany mogą być czasem bolesne. Yy, no i teraz pytanie, czy zostaliście posądzeni o złodziejstwo lub ktoś został posądzony, czy, czy tutaj yy, będą sprawy wyjaśnione, tak? Chociaż może być niemiła atmosfera, może być też coś zakończone, ale w niefajny sposób. Druga sprawa, diabeł mówi o stabilności finansowej, tak? Więc tutaj też te spory sprawiedliwości mogą być zakończone. Zwracajcie uwagę na równowagę w dawaniu i braniu.
No i niektórzy będą się skupiać też na nieruchomości. Może będziecie kupować dom, może będziecie szukać y, <clears throat> domu pod najem, albo też y, no, pomieszczenia do pracy, tak, bo drugie źródło dochodu, więc niewykluczone, że tutaj y, będziecie dosyć poważnie o tym myśleć, no i dokonywać zmian, przemian, tak, bo jest też ta transformacja, więc niewykluczone, że w ogóle zmienicie pracę, tak, że pojawi się druga oferta. Dużo też plotek, uważajcie na to, co mówicie, do kogo mówicie, kierujcie się pasją, intuicją, róbcie to, co kochacie, ale za dużo się nie otwierajcie przed ludźmi, bo ktoś może y, po prostu wasze pomysły skraść i wykorzystać. To też może być niezbyt przyjemne. Więc tutaj może właśnie będzie ten problem zaufania, tak? Wy tą siłę macie budować sami w sobie, więc tu no, takie się energie pokazały. Kochani, zobaczymy teraz, co w uczuciach, co w relacjach, co w przyjaźniach u Was. Bliźnięta, miłość, relacja, przyjaźń, miłość, relacja, przyjaźń dla bliźniąt na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Już patrzymy. Skupienie się na domu, na rodzinie, no miłości i wiecie co, no aż, aż żal ciągnąć, wyciągać te karty, żeby nie popsuć. Coś macie też do przepracowania, albo jesteście zajęci pracą i możecie też przez pracę troszeczkę zaniedbywać relacje, tak? Więc tutaj też, no ale jest ta miłość odwzajemniona. Nie będę wyciągała więcej kart, bo nie chcę tego zepsuć. Macie tak fajne karty. Więc yy, może skupiacie się na tym, żeby właśnie mieć dużo pracy, dużo pieniędzy, by kupić dom, by wspólnie zamieszkać, by ta miłość już była taka, yy, wiecie, yy, ustabilizowana, unormowana, tak, żeby już tutaj było takie poczucie bezpieczeństwa, yy, jak i dla partnera czy partnerki, jak i również no, dla was, tak? Więc tutaj może oboje skupiacie się na tym, by yy, no, mieć wspólny ten dom, tak? Więc, no ale piękne karty, słuchajcie, bardzo ładne karty. Albo możecie też taką osobę poznać, jeżeli nie macie, jeżeli jesteście singlami, nie macie tej miłości, to taką osobę w lutym możecie y, poznać, tak? Więc tutaj też <clears throat> osoba, która raczej ma pieniądze, dużo pracuje, no ale mm, może też okazywać te y, swoje uczucia w sposób materialny też. I teraz zobaczymy, kochani, karty Lenormand. Karty Lenormand dla bliźniąt na miesiąc luty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Karty Lenormand.
Do góry nogami. Koniec rozdroża, moi drodzy, czyli tutaj tak jakby wiele spraw zostanie wyjaśnionych. Odcinacie się od czegoś lub od kogoś, zaraz zobaczymy, od plotek, czyli bardzo dobrze, moi drodzy, nie zwracacie uwagi, koniec tutaj tego rozdroża. Super. Jeśli chodzi o ten tydzień, zwróćcie uwagę na kręgosłup, oszczędzajcie go, zwróćcie uwagę też na drożność jelit, jak i równe, również drożność żył. Może też warto zrobić tutaj jakieś kontrolne badania ym, <clears throat> na tarczycę lub no też możecie się być poprzeziębiani, więc może też będziecie sami robić tutaj jakieś kontrolne badania. Niektórzy, yy, niektórych może czekać zabieg tutaj yy, wycinania migdałków, yy, no lub też no, niektóre osoby się decydują nawet na wycięcie tarczycy. Aczkolwiek tego niekoniecznie, niekoniecznie to polecam. Ale to już sprawa lekarza i Was. I moi drodzy, no odcinanie się od plotek, tak jak powiedziałam, tak? Więc no radykalne takie decyzje, bardzo dobre decyzje, więc coś, co mogło Wam sprawić przykrość, no od tego się odcinacie. Uważajcie też na wszelakiego rodzaju skaleczenia, uważajcie też na drodze, żeby się gdzieś tam nie poślizgnąć. No ale ogólnie no koniec, koniec tego rozdroża i tu takie zbieranie plonów, zmiany, totalne zmiany. No i tak jak powiedziałam, uwaga na to, co mówicie, do kogo mówicie, żeby ktoś po prostu w tych plotkach, czy, czy ogólnie nie wykorzystał pewnych wiadomości przeciwko Wam. Okej, no to teraz zobaczymy karty rady. Karty rady. Wyciągam dwie karty, ponieważ y, dla baranka mi wypadły dwie karty tutaj z kart opiekuńczych, więc wyciągam dwie i jedną kartę z kluczy anielskich. Wsłuchiwanie się. Słuchaj, co podpowiada ci rozsądek. Pozwól, by twój, pozwól, by twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek twojego życia. Czyli też słuchaj tej swojej intuicji. Być może też dostaniesz znaki. Tutaj masz odbicie lustrzane. Będziesz dostawać znaki od wszechświata, że będą się pojawiać jakieś osoby, czy jakieś mm, zdarzenia, które dadzą ci do myślenia. Marzenia.
Myśl o rzeczach wielkich. Istnieją niewidzialne siły gotowe wesprzeć twoje marzenia. I ciesz się życiem, tak? Czyli tutaj staraj się myśleć pozytywnie, pracuj nad tymi energiami pozytywnymi, pomimo to, że możesz mieć pod górkę właśnie w pracy, ale ty wyjdziesz z tego, także tutaj dźwigniesz się, drogi bliźniaku, więc poradzisz sobie doskonale. No i to by było na tyle. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko, życzę wszystkiego dobrego. Buziaki, papa, pa, do następnego razu.